Witam z Engelbergu na ósmym konkursie Pucharu Świata w skokach narciarskich 2019-2020. Oto lista startowa dzisiejszego konkursu, konkursu poprzedzającego turniej czterech skoczni, który już niedługo. A więc zacznijmy sobie ten konkurs, zaczynamy go William Rhodes. Jak widzimy, wiatr dzisiaj, no warunki pogodowe nie są zbyt dobre. Zobaczmy, jak sobie poradzi Amerykanin jako pierwszy zawodnik. Skok jest jednak krótki. 113,5 metra Rhodesa. Roman Trofimow, reprezentant Rosji. Na razie grupka zawodników, którzy nie radzą sobie w tym sezonie Pucharu Świata kompletnie. Tak samo Roman Trofimow, 122,5 metra. Słaby skok. Alex Insam. Zobaczmy na próbę Włocha, który już w powietrzu. Insam walczy o odległość poniżej punktu konstrukcyjnego jednak. 123 metry, miejsce drugie. Wojciech Stursa, reprezentant Czech. Zobaczmy, jak sobie Stursa dzisiaj poradzi. Nisko nad zeskokiem Stursa, ale to jest skok, który da mu w tej chwili prowadzenie 125,5 metra i wyprzedza Trofimowa Insama. Antti Aalto, jedyny Fin w całej stawce. Ładne wyjście z progu. Spokojnie w powietrzu, ponad 125 metrów. Dobry skok Antiego Aalto, 127 metrów. Mackenzie Boyd-Clowes tymczasem. Ten zawodnik już z punktami Pucharu Świata. Boyd-Clowes. Spokojnie w powietrzu, ale jednak poniżej punktu konstrukcyjnego. No wiatr dzisiaj jest fatalny. 2 metry na sekundę wieje z tyłu skoczni. Trudno będzie zawodnikom tutaj odlecieć. Jewgenij Klimow tymczasem. Reprezentant Rosji. Także nisko nad zeskokiem i także ta próba jest niestety krótka. Miejsce piąte. Dmitrij Wasiliew. No Rosjanie nie radzą sobie w tym sezonie. Zresztą widać. Wasiliew, chociaż teraz ładne wyjście z progu Wasiliewa. Dobry skok. Dobry skok Wasiliew, 129 metrów. Mamy nowego lidera. <clears throat> Władimir Zografski. Tymczasem reprezentant Bułgarii. Spokojnie w powietrzu, dosyć dobrze na progu. Dobry skok Zografskiego. Bardzo dobra próba, 129,5 metra, jednak przegrywa notami z Wasiliewem. Dekito. Jak skoczy Japończyk już w powietrzu. Spokojnie, ale niestety skok, który nie da mu prowadzenia, 128 metrów. Miejsce trzecie. Moritz Baer tymczasem.
Reprezentant Niemiec. Spokojny lot, ale krótki. Poniżej punktu konstrukcyjnego. Miejsce piąte. Konstantin Schmidt. Zobaczymy, jak skoczy kolejny z Niemców. No już w powietrzu, chociaż nisko nad zeskokiem, nie najlepiej ułożony Schmidt. I ten skok jest króciutki. Miejsce ósme w tej chwili. Kevin Bickner. Reprezentant Stanów Zjednoczonych. Nie mamy zastrzeżeń do Bicknera w tym sezonie. Bickner skacze przyzwoicie, no i dzisiaj także. Próba dobra, w tej chwili miejsce trzecie, więc spycha Taiki to na miejsce czwarte. Teraz Siergiej Tkaczenko. No, zaskoczył nas już w jednym konkursie. Tkaczenko. Chociaż teraz to wyjście z progu słabiutkie. I Tkaczenko skacze krótko. Dopiero 13. miejsce, a więc przedostatni. Anže Lanišek. Pierwszy ze Słoweńców, którego dzisiaj możemy oglądać. Lanišek już w powietrzu walczy o odległość, ale jest to krótki skok. Niestety Anže Lanišek miejsce ósme. Simon Ammann. A więc Szwajcar skacze u siebie w Engelbergu. Ładne wyjście z progu Ammanna, walczy teraz o odległość. No jest ponad punkt konstrukcyjny, 127,5 metra, miejsce trzecie. Stefan Leyhe, reprezentant Niemiec. Zobaczymy, jak on się zaprezentuje. Już w powietrzu Leyhe. No nie ma dzisiaj warunków do skakania. 125,5 metra Stefana Leyhe. Miejsce siódme. Myślę, że te skoki pod 130 metrów mogą być najdłuższymi, które dzisiaj zobaczymy. Daniel Huber tymczasem. Austriak. Płasko się wybił strasznie Huber. I ten skok jest krótki. 10. miejsce. W chwili Hubera. Timi Zajc. Słoweniec. No tu już przechodzimy do tej grupy skoczków, która ma trochę punktów na swoim koncie i która może nadrabiać w generalce, a Timi Zajc skacze ładnie. 129 metrów i w tej chwili jest za Wasiliewem na miejscu drugim. Gregor Deschwanden. Szwajcar skacze u siebie. Deschwanden już w powietrzu, spokojnie, powyżej punktu konstrukcyjnego. Da mu to miejsce czwarte w tej chwili, a więc jest ex aequo z Simonem Ammannem. Zobaczymy, czy Szwajcarzy dostaną się do drugiej serii, a tutaj mamy Maćka Kota. No nie jest to wymarzony sezon Polaka. Teraz też nisko i też niestety krótko. 127 metrów, miejsce dopiero dziewiąte, a więc może być bez awansu Maciek dzisiaj do drugiej serii. Taku Takeuchi tymczasem.
Takeuchi już w powietrzu. Nisko nad zeskokiem, ale to będzie dobra próba Japończyka. W tej chwili na miejscu czwartym. Bardzo dobry skok Takeuchiego. A my już widzimy Anze Semenicia, który dojeżdża do progu skoczni w Engelbergu. Semenić ładnie ułożony w powietrzu. Niestety ten skok jest krótki. Ląduje Semenić przed Maćkiem Kotem na miejscu 10. Jest Paszkę. Zawodnik z Niemiec. Już w powietrzu. Też niestety nisko i króciutko Pius Paschke. No bez awansu do drugiej serii. Robert Johansson tymczasem. Norweg jest w środku całej stawki w generalce. Myślę, że go to nie satysfakcjonuje. Johansson na pewno chciałby więcej, ale tym konkursem więcej nie pokaże. W tej chwili 15. Na pierwsza piątka już z awansem do drugiej serii. A my oglądamy teraz Richarda Freitaga. Freitag też płasko się wybił. Niziutko nad zeskokiem Niemiec. No, krótko dzisiaj skaczą zawodnicy. 123 metry Freitaga. On wypada daleko. A więc ciężkie, ciężkie warunki tutaj w Engelbergu. Czasem Gregor Schlierenzauer. Już w powietrzu dobrze się wybił Schlierenzauer. Wysoko, spokojnie, brawo! Brawo Gregor, to jest skok bardzo dobry, 130 metrów. I mamy w końcu zmianę na prowadzeniu. Schlierenzauer. W tej chwili pierwsza, teraz Jan Hörl. Austriak już w powietrzu. Chociaż ten skok jest krótki, około 125 metrów. W tej chwili 10. A więc jak na razie Hörl bez awansu. Yukiya Sato tymczasem. Ociera się o tą drugą dziesiątkę klasyfikacji generalnej. Yukiya Sato bardzo dobrze teraz. Bardzo dobry skok, 130,5 metra. I to on w tej chwili o 1,4 punktu wyprzedza Gregora Schlierenzauera. Robin Pedersen. Nie wychodzą mu te konkursy po skoczni w Wiśle. Pedersen teraz też to wyjście z progu nie najlepsze. Oj, oj, oj. Krótko, krótko niestety. 28 w tej chwili. Fatalnie. A pierwsza 30 minęła. Dziesiątka czołowa już ma swoje miejsce w drugiej serii. Prowadzi Yukiya Sato, drugi Gregor Schlierenzauer, a trzeci Dimitri Wasiliew, który zaskoczył nas tym swoim skokiem na 129 metrów. No z Polaków Maciej Kot. Może mu być ciężko, żeby awansować do drugiej serii. A pierwszym oczekującym jest Jan Hörl. Tymczasem Peter Prevc już na górze skoczni w Engelbergu.
Jak sobie teraz poradzi Prevc? Ładne wyjście z progu, spokojnie w powietrzu. Bardzo dobry skok Prevca. Bardzo dobra próba, 130 metrów. I jest w tej chwili drugi ex aequo ze Schlierenzauerem. Junshiro Kobayashi tymczasem. Przyzwoity sezon w wykonaniu tego Japończyka, chociaż teraz krótko, krótko Kobayashi, 124,5 metra, miejsce 21. Piotr Żyła tymczasem. A więc jak sobie poradzi Polak? Żyła jest w tej drugiej dziesiątce generalki. Ładne wyjście z progu teraz Piotra Żyły, spokojnie w powietrzu. Dobry skok. To jest dobry skok. Da mu awans do drugiej serii. W tej chwili Piotrek na miejscu czwartym. 3 dwudziestki. Naprawdę świetnie technicznie Żyła. A od razu tutaj Dawid Kubacki. A więc jest kolejna szansa dla Polaków, żeby zaskoczyć rywali, żeby być na prowadzeniu. Kubacki ładnie, spokojnie. No podobnie myślę, że jak Żyła. W tej chwili Kubacki za Piotrem na miejscu szóstym. A tu już Daniel Andre Tande na najeździe do swojej próby. Tande w powietrzu. No nie najwyżej nad zeskokiem, spokojnie, podobnie jak Polacy, nawet chyba trochę lepiej. Daniel Andre Tande w tej chwili zajmuje miejsce drugie ex aequo z Prevcem i Schlierenzauerem. Zobaczmy na próbę Karla Geigera. Niemiec jak na razie w drugiej dziesiątce klasyfikacji generalnej. Chociaż moglibyśmy się po nim spodziewać o wiele więcej. Geiger teraz skacze bardzo ładnie. 130 metrów. No i mamy już czterech zawodników na miejscu drugim. Kilian Peier tymczasem. Szwajcar skacze u siebie. Ładne wyjście z progu, spokojnie teraz. Skok Peiera dał mu awans do drugiej serii. Jednak w tej chwili dopiero 11. Stefan Hula. Wypadł z czołowej dziesiątki klasyfikacji generalnej. Jest jednak blisko niej, jest jednak blisko Hula. I problemy po wyjściu z progu. Stefan Hula w tej chwili nisko ze skokiem, niestety. Niestety Hula 27 wypada. A więc bez awansu do serii finałowej. Marius Lindvik. Norweg już w powietrzu, ładne wyjście z progu, spokojnie, teraz będzie dobrze, będzie daleko Lindvik. Kapitalnie. 130 metrów, jest w tej chwili na miejscu ósmym. No, ósme miejsce, ale to jest punkt straty. Tak, punkt dwa. Nie, punkt. Punkt straty do miejsca drugiego. A więc bliziutko Lindvik, bliziutko tam są wszyscy. No, niewiarygodny konkurs, takich małych różnic chyba jeszcze nie mieliśmy. A teraz Thomas Assen Markeng.
Krótko, krótko Markeng, w tej chwili 14. Oczywiście z awansem pewnym, ale niestety daleko. Ryoyu Kobayashi, 10. zawodnik klasyfikacji generalnej. No tu już są ci sami najlepsi zawodnicy. Kobayashi tymczasem nisko nad zeskokiem, niestety nie wybił się najlepiej. Krótko. Krótko Kobayashi, 18. miejsce. Ma awans, ale jest daleko. Duża strata Kobayashiego do liderów. Teraz Filip Aschenwald. Zobaczymy, jak on spisze się na skoczni w Engelbergu. No trudny konkurs dzisiaj. Aschenwald tymczasem genialnie, 130,5 metra. I to on w tej chwili obejmuje prowadzenie. Brawo Aschenwald. Kapitalny skok Austriaka. Zobaczmy jeszcze raz. Ładnie leciał. No nie ma tego noszenia dzisiaj. Ale Aschenwald poradził sobie rewelacyjnie. Jest ex aequo z Yukio Sato. Tymczasem Domen Prevc. Bardzo dobry sezon Domena. Już w powietrzu. Świetnie, świetnie Domen. 131 metrów, chociaż zabrakło not i jest trzeci. No trzeci jest samodzielnie, wyprzedza Schremsauera i spółkę o 30 punktu. No a do liderów ma stratę 1, 1 o 10. Czasem Johann Andre Forfang, który już na najeździe, już w powietrzu Forfang. Walczy o odległość, dobry skok Forfanga, dobra próba. Johanna Andre Forfanga 130,5 metra i w tej chwili jest przed Domenem Prevcem. Roman Koudelka tymczasem w bardzo dobrej formie Czech od tych konkursów w Harrachowie. No ale teraz niziutko nad zeskokiem Koudelka. Będzie ten awans do drugiej serii, chociaż teraz dopiero 12. A więc Koudelki nie będziemy mieli w czołówce pierwszej serii. No skok był przyzwoity. Jednak to nie wystarczyło. A teraz Stefan Kraft, piąty zawodnik klasyfikacji generalnej. Tu już grupka zawodników, która ma bardzo małe straty w generalce. Kraft spokojnie, ładnie, technicznie, będzie dobry skok. 129,5 metra jest piąty. 3 dwudziestki Krafta, bardzo dobra nota. No i jest wysoko. Czasem Jakub Wolny. Był lider Pucharu Świata. Jakub Wolny teraz w powietrzu. No nie było to najlepsze wyjście z progu Wolny, niestety krótko, nie! Kolejny Polak zawala sprawę, 29 miejsce, więc raczej bez Wolnego druga seria. Ojej, ojej. Jakub Wolny teraz obok Maćka Kota. Na Stefan Hula odpadł. Fatalny konkurs Polaków w Engelbergu. Michał Hayböck, trzeci zawodnik klasyfikacji generalnej.
Już w powietrzu nisko nad zeskokiem, no taka dziwna pozycja, chociaż Hayböck skacze dobrze. 129,5 metra, jest miejsce 12. Strata jednak nie jest duża. Markus Eisenbichler tymczasem. Drugi w generalce zawodnik. Już w powietrzu. Spokojnie Eisenbichler. Dobry skok Eisenbichlera. Bardzo dobra próba, 130 metrów i 10. miejsce. Niewiarygodne, jakie małe są te różnice w tej chwili. <clears throat> 10. Eisenbichler. Ile on traci? 1,9 punktu do lidera. Wow, wow. No i Kamil Stoch, lider Pucharu Świata, 133,5 metra, żeby objąć prowadzenie w pierwszej serii. Kamil już w powietrzu, leć Kamil jak najdalej, leć po drugą serię, druga seria będzie, ale to nie będzie miejsce w czołówce. Kamil Stoch 128,5 metra na miejscu 19. Nie jest to dobry konkurs Polaków. Najwyżej sklasyfikowany jest 11 Piotr Żyła, 16 Dawid Kubacki i 19 Kamil Stoch i to tyle. Maciej Kot zakończył rywalizację na 31 miejscu, Jakub Wolny był 32. Ajajaj, niestety, niestety. Tak to się zakończyło. No to pierwsza trójka. Yuki Asato liderem ex aequo z Aschenwaldem. Trzecie miejsce Johanna Andre Forfanga, który traci do nich pół punktu. Potem jest Domen Prevc, Stefan Kraft, a więc ta dwójka, która jest w czołowej dziesiątce klasyfikacji generalnej. No a my przejdźmy już sobie do tych zawodników na dole. No zaskakująco odpada Jakub Wolny, Stefan Hula. No i to jest ta dwójka, która najwyżej sklasyfikowana jest z tych zawodników, którzy odpadli po pierwszej serii. Niestety. A więc przejdźmy już do serii finałowej. Rozpocznie Anze Semenic, który traci 8,1 punktu do lidera. Nie jest to duża strata Semenicia. Ładne wyjście z progu teraz Słoweńca. No chociaż skok około 125 metrów. Zobaczymy, jak będą się spisywać inni. A Antti Aalto chyba właśnie zanotował pierwsze swoje punkty w tym sezonie Pucharu Świata. Aalto w powietrzu. Dwa dobre skoki dzisiaj Fina. 127 metrów dwa razy i jest przed Semeniciem. Jan Hörl. 28 miejsce po pierwszej serii. Chyba nie do końca go to satysfakcjonuje, chociaż teraz pięknie, wysoko Hörl! Kapitalnie. Myślę, że mógł tam jeszcze trochę dalej polecieć. 130 metrów z bardzo dobrymi notami. No ten wiatr trochę ucichł przy jego skoku. Był jakieś pół metra na sekundę lżejszy w plecy, no i Hörl to wykorzystał. Teraz Daiki Ito. Mało punktów w tym sezonie na koncie Japończyka i teraz prowadzenie nie zdobędzie. Jest w tej chwili drugi, więc z Austriakiem, a tu już Ryoyu Kobayashi. 10. zawodnik Pucharu Świata.
Kobayashi, ładne wyjście z progu, spokojnie w powietrzu. Dobra próba Kobayashiego, 128,5 metra. Jest drugi. Kevin Bickner. Amerykanin znowu w drugiej serii. Regularnie mi się zdaje te punkty zdobywa. Bardzo dobry sezon Bicknera, chociaż tutaj problemy po wyjściu z progu. Ten skok poniżej 130 metra i na drugim miejscu ląduje Bickner. Simon Ammann. Wszyscy Szwajcarzy dostali się do drugiej serii. Oj, Ammann spóźnił wyjście z progu. Jaka będzie odległość poniżej 130 metrów Ammanna? W tej chwili na miejscu trzecim. Gregor Deschwanden. Prawda, ex aequo z Ammannem nawet był. Deschwanden. Chociaż Szwajcarzy w drugiej serii nie prezentują nic. Deschwanden fatalnie. Poniżej punktu konstrukcyjnego jest w tej chwili ostatni. Nie wyszedł mu kompletnie ten skok. A tutaj Thomas Assen Markeng, 11 zawodnik klasyfikacji generalnej. Już w powietrzu, nie wiem, czy tam nie spóźnił lekko wyjście z progu. Krótko Markeng. Krótko, 127 metrów jest szósty. A więc za Ryoyu Kobayashi. Nie dogoni Japończyka w tym konkursie. A tutaj Taku Takeuchi. 20 po pierwszej serii. Spokojnie, ładnie. I czy Takeuchi obejmie prowadzenie? Jednak nie. Zabrakło 0,1 punktu do Austriaka. No, który z 28 miejsca przesunie się o kilka pozycji. A teraz Kilian Peier. Też wysoko w generalce Peier. Świetny naprawdę sezon Szwajcara. I w tej chwili Peier na prowadzeniu 129,5 metra. Bardzo dobry skok Kiliana Peiera. A tutaj lider Pucharu Świata Kamil Stoch. 19 miejsce po pierwszej serii. Kamil już w powietrzu, spokojnie leci jak najdalej Kamil. Krótko, krótko Kamil Stoch, 128,5 metra, jednak notami o 1/10 wygrywa z Kilianem Peierem i obejmuje w tej chwili prowadzenie. No przynajmniej tyle dobrego dla Kamila. A tutaj Władimir Zografski nie ma zbyt dużo punktów w tym sezonie Bułgar. Teraz skok jest ładny. I on jest na miejscu piątym. No więc, no dzisiaj noty znaczą wszystko. Timi Zajc. 16 po pierwszej serii. Słoweniec. Zajc w powietrzu. Ładnie, spokojnie i może wyprzedzić Kamila. Tak jest, 129 metrów od 0,3 punktu. Daje mu prowadzenie. A tutaj Dawid Kubacki. 16 po pierwszej serii skoczek. W tym nieudanym konkursie Polaków Kubacki zajmował dobre miejsce i teraz jest także dobra próba. 129,5 metra. Ładne noty Kubackiego. Obejmuje pewne prowadzenie. A tu Roman Koudelka. Szósty skoczek klasyfikacji generalnej.
Koudelka teraz jednak drobne problemy po wyjściu z progu. Krótko Koudelka. Ojoj, 11 miejsce w tej chwili, a więc nie zbliży się do tej czołówki Koudelka. A tutaj zobaczmy na próbę Lindvika. Lindvik już w powietrzu, spokojnie, ładnie. No ale nie jest to jakaś wybitnie daleka próba, 127,5 metra. W tej chwili piąty. Kubacki na prowadzeniu, a tutaj Michael Hayböck. Trzeci zawodnik klasyfikacji generalnej. Hayböck w powietrzu, ładnie, spokojnie, świetnie Hayböck. 130 metrów z kapitalnymi notami. I jest na prowadzeniu i odrobi kilka punktów do Kamila po tym konkursie. A tutaj Dmitrij Wasiliew. 11. genialne miejsce reprezentanta Rosji po pierwszej serii. A jak teraz sobie poradzi Wasiliew? Spokojnie, pięknie! Wasiliew, 131 metrów i chyba to jest najdłuższy skok tego konkursu. Dmitrij Wasiliew no zawiesza poprzeczkę wysoko. Zawodnik z piątej dziesiątki klasyfikacji generalnej. Skacze genialnie. Jest na prowadzeniu, a tutaj Piotr Żyła. No Żyła ma już jedno miejsce na podium w tym sezonie, a jak teraz sobie poradzi Piotr Żyła spokojnie w powietrzu, krócej od Wasiliewa. W tej chwili czwarty niestety Piotrek. A więc spada nawet za Dawida Kubackiego. A tutaj Markus Eisenbichler, 10. po pierwszej serii, drugi w generalce. Eisenbichler w powietrzu, ładnie, wysoko, tylko jak daleko poleci Eisenbichler, genialnie! Markus Eisenbichler 132,5 metra. No te noty nie były może najwyższe, ale są dwie dziewiętnastki zaliczane i 19,5. Markus Eisenbichler nowym liderem. No tylko 1,4 metra na sekundę miał wiatru z tyłu skoczni, no i wykorzystał to, że te warunki były trochę lepsze. Czasem Gregor Schlierenzauer. Tutaj ta grupka zawodników ex aequo z szóstego miejsca po pierwszej serii. Zacznie nią Schlierenzauer. Ładne wyjście z progu, no jemu wieje w plecy. O 0,6 mocniej niż Eisenbichlerowi. No i Schlierenzauer nie odleciał. Niestety, Gregor w tej chwili 13. Peter Prevc tymczasem. Szóste miejsce po pierwszej serii. Chociaż pasywne wyjście z progu Prevca. Czy teraz złapie wiatr? Nie. Krótko Prevc, 127 metrów, 12. Spadają ci zawodnicy, spadają, a teraz Daniel Andre Tande. No w połowie drugiej dziesiątki. Jest Tande w generalce, teraz ładne wyjście z progu. Spokojnie Tande w powietrzu, dobra próba Daniela Andre Tandego. Trudne warunki, ale on w tej chwili jest na miejscu trzecim, a więc za Eisenbichlerem i Wasiliewem. A teraz Karl Geiger.
No nie jest to na razie wybitny sezon Geigera, spóźnia wyjście z progu w Engelbergu i druga seria słaba. Karl Geiger 127,5 metra, 11. Ajajaj. Słaby skok Niemca. A teraz Stefan Kraft. Z miejsca piątego. Piąty jest także w klasyfikacji generalnej. No Kraft chce na pewno te punkty nadrabiać do Kamila Stocha, do wszystkich liderów. Teraz skok Krafta 128,5 metra. Jest miejsce piąte, więc Kraft będzie dzisiaj w dziesiątce. Kraft jest jednak za Hayböckiem, za Eisenbichlerem, ale przed Kamilem Stochem. A więc trochę do Polaka odrobi. No zobaczmy, co zrobi Domen Prevc. Czwarty po serii pierwszej. Domen nisko teraz nad zeskokiem, chociaż próbuje wyciągnąć tą odległość. No nie jest to wybitna próba, 129 metrów, jest piąty. Jest przed Kraftem, no ale to nie może go zadowalać. Eisenbichler nadal na prowadzeniu. Teraz trzeci po pierwszej serii Johann Andre Forfang. Oj, krótko Forfang, niedobrze! Fatalnie Johann Andre Forfang. Psuje wyjście z progu 119,5 metra Forfanga i spada na miejsce 28, no, chyba ostatni będzie. Z trzeciego miejsca Forfang tutaj w tej fazie pierwszej lotu. Był ten błąd Forfanga, no, który daje podium Eisenbichlerowi. No zostało dwóch. Yukiya Sato. 130,5 metra. Dał mu prowadzenie ex aequo z Aschenwaldem, a teraz Sato ładnie, spokojnie, Yukiya Sato, chociaż to nie da chyba prowadzenia. I to nie da miejsca drugiego, Yukiya Sato czwarty, 129 metrów. A więc Eisenbichler, Wasiliew, Tande, to jest pierwsza trójka, został sam Filip Aschenwald na górze. Zawodnik dziewiąty w klasyfikacji generalnej. Jak sobie teraz poradzi Aschenwald? Spokojnie w powietrzu, jednak nie ma tej odległości, które miejsce zajmie Aschenwald. Czy on w ogóle znajdzie się dzisiaj na podium? Jest drugi Filip Aschenwald, a więc jednak przegrywa z Markusem Eisenbichlerem. Ale drugie miejsce ma i to ex aequo z Dimitri Wasiliewem. Wasiliew dzisiaj na podium. Ależ niespodzianka. Wasiliew, kapitalny konkurs w jego wykonaniu. Dwa punkty Wasiliew i Aschenwald stracili do Eisenbichlera, no który genialnie skoczył w drugiej serii, bezkonkurencyjnie. Naprawdę. Czwarte miejsce Daniel Andre Tande, piąty ex aequo Sato z Hayböckiem, siódmy Domen Prevc, ósmy Stefan Kraft, dziewiąty Dawid Kubacki, 10. Piotr Żyła, 11. Timi Zajc, 12. Kamil Stoch. Mieliśmy trzech Polaków, no dość wysoko. Przełom pierwszej a drugiej dziesiątki, ale to byli wszyscy biało-czerwoni, którzy znaleźli się w drugiej serii.
Za Stochem był Pajer, Lindvik, Geiger, Herl, Takeuchi, Preutz, Zografski na miejscu 19 i Schlierenzauer 20. Potem mamy Bickner, Ammann, Kobayashi, Koudelka. Tych dwóch zawodników z czołowej dziesiątki klasyfikacji generalnej nie poszło im dzisiaj. I Tom Markeng, Antti Aalto z pierwszymi punktami, Semenic, Deschwanden i Forfang, który z trzeciego miejsca spadł na miejsce niestety 30. A więc sprawdźmy sobie klasyfikację generalną przed turniejem czterech skoczni. Kamil Stoch nadal na prowadzeniu przed Markusem Eisenbichlerem, który wygrał ostatni konkurs. Potem już z dosyć dużą stratą Michal Hajbex, Stefan Kraft, Jakub Wolny na pozycji piątej, Filip Aschenwald szósty, Koudelka siódmy, Domen Prevc ósmy, Tande dziewiąty, Forfang na 10. pozycji. Idziemy, Dawid Kubacki jest w tej chwili na miejscu 15. No do Stocha traci już jednak ponad 200 punktów. Piotr Żyła 18, Stefan Hula spadł na miejsce 19. No po tym braku awansu, ostatnie konkursy Huli słabe. No i z pierwszej dziesiątki spada tak nisko. No a z biało-czerwonych ostatni jest Maciej Kot na miejscu 32, tylko 64 punkty Maćka Kota w tym sezonie. Punktów nie zdobywało jeszcze czterech zawodników. A gdzie jest Dmitrij Wasiliew? Na które miejsce on przeskoczył? On jest w tej chwili 25, ex aequo z Freitagiem, 84 punkty. No więc widać tym jednym miejscem na podium, jak Wasiliew przeskoczył do trzeciej dziesiątki klasyfikacji generalnej. Dobra, ja się będę z wami żegnał, widzimy się już niedługo w turnieju czterech skoczni. Trzymajcie się, cześć.